I tak, cześć koteczki. Wcześniej rozmawialiśmy o tym, co to jest forward stock split, czyli cena akcji zmniejsza się, ale ilość akcji się zwiększa, ale kapitalizacja zostaje ta sama. I teraz rozmawiamy o tym, co to jest reverse stock split. To jest to samo, tylko na odwrót. I tutaj zmodelowałem sytuację, że na przykład before reverse stock split, czyli na przykład normalna sytuacja, cena, akcja jakaś tam handluje się za dwa dolary, kapitalizacja wynosi dwa miliony sto tysięcy dolarów, no i ilość akcji emitowanych to jest milion pięćdziesiąt, czyli połowa. I jeżeli podliczymy to przez to, dowiemy się, jaka jest ilość akcji na rynku dostępnych, w ogóle emitowanych. I tutaj przedstawiam sytuację, gdy odbywa się reverse stock split. <clears throat> Reverse stock split dziesięć do jednego. I teraz tak, akcja, która kosztowała dwa, robi się za dwadzieścia, czyli razy dziesięć. Kapitalizacja, jak mówiłem wcześniej, zostaje ta sama, tylko ilość akcji też pomniejszy się o dziesięć, czyli zamiast milion pięćdziesiąt tysięcy robi się sto pięć tysięcy. No i kapitalizacja zostaje bez zmian. I teraz tak, po co to jest potrzebne? Pierwsze to jest związane z wymogiem na giełdzie. Na przykład, e, tak jak wiecie, Nasdaq albo New York Stock Exchange mają swoje wymagania, żeby tam e, mieć prawo na listing, czyli na handlowanie tymi akcjami na tej giełdzie. E, I jak na przykład w przypadku Nasdaq e, jest wymóg, że akcja nie może przez jakiś dłuższy czas handlować się poniżej jednego dolara. Czyli na przykład jeżeli tutaj będzie akcja um, powiedzmy zero przecinek siedem, to przez chyba pół roku oni muszą albo zejść z listy, będzie delisting, czyli nie będą już występować na tej giełdzie, na przykład Nasdaq, albo właśnie zrobić taki reverse stock split, który pomoże im znów być powyżej jednego dolara, ale oczywiście to zmniejszy ich ilość akcji dostępnych na rynku. Po co to jest robione? Zazwyczaj to jest robione, gdy firma już pada, jej wartość się obniża stopniowo cały czas i żeby uratować po prostu, bo Nasdaq na przykład to jest prestiżowa giełda, jeżeli nie Nasdaq, to New York Stock Exchange, jeżeli e, żadnej z tych firm, e, żadnej z tych giełd, znaczy będzie albo akcja występować na innej giełdzie, może zarejestrować się na przykład na giełdzie londyńskiej, niemieckiej jakiejś, albo no, hongkongskiej na przykład, albo jeszcze jest O T C, over the counter. Tam zazwyczaj inne całkiem zasady, zasady raportowania tam w ogóle nie występują. Nasdaq na przykład wymaga od swoich firm, które tam występują, specjalne ma wymagania co do reportingu, co do danych i tak dalej. Więc na tych giełdach New York Stock Exchange i Nasdaq jest bardziej prestiżowo mieć swoje akcje niż na innych giełdach. Więc tak jak mówiłem, zazwyczaj to jest tak, że firma pada w dół, cena schodzi i trzeba po prostu ją ratować, żeby ona została na giełdzie, więc robią taki reverse stock split. Zazwyczaj firmy, które rozwijają się bardzo mocno, szybko, oni na odwrót robią forward stock split, takie jak na przykład Google, Apple i tak dalej. No i tutaj pokażę jeden przypadek C T R M giełda, oj nie giełda, akcja, tylko firma Castor Maritime, która, jeżeli popatrzymy na grafik, miała cały czas spad, tu przez jakiś czas tylko trochę wzrosła, <clears throat> ale potem dalej spadła i ona zrobiła właśnie ten reverse stock split dziesięć do jednego. To z tych firm, których ja znam na przykład osobiście, ale na pewno jest dużo innych firm z małą kapitalizacją, które też e, <clears throat> mają takie same problemy. I jak widzimy, in gaining compliance, czyli zgodność z Nasdaq, minimum, e, minimalna cena jeden dolar, e, firma ogłosiła jeden do dziesięciu reverse stock split of its shares, czyli ich akcji. No i tak to wygląda. Tutaj zmodelowałem mniej więcej, jak to wygląda. Więc jak, jeśli macie jakieś pytania, napiszcie komentarz, postawcie like, zróbcie subscribe i do zobaczenia w następnym wideo.